Robak?
Dzień dobry, kłaniam się. Mikołaj Janusz, Sąd Rejonowy. Czy ja z sołtysem mógł rozmawiać?
No słucham pana.
Na mocy wyroku sądu rejonowego zostaje organizowane kamieniowanie pana Rafała Ziemkiewicza, syna Bronisława Wildsteina. Potrzebujemy około 30 silnych kobiet. Każda musi mieć dwa kamienie, a najstarsza z tych kobiet powinna rzucić kamieniem pierwsza w pana Rafała Ziemkiewicza. Tak postanowił sąd.
No po prostu mnie pan zaskoczył. No ale to co, te 30 kobiet z jednego sołectwa?
No nie wiem, czy z jednego, bo to może być problem. Nie wiem, ile osób jest w waszej wsi, czy 30 kobiet jest w ogóle.
Tak.
Jeżeli jest mniej, to weźmiemy tyle, ile jest.
I jeszcze raz powtórzy mi pan, do czego te panie by były potrzebne?
Do ukamienowania Rafała Ziemkiewicza, syna Bronisława Wildsteina.
Do?
30 silnych kobiet, pierwsza rzuca kamieniem, najstarsza.
Ale proszę pana, to po prostu muszą być kobiety wiekowe, prawda?
No niekoniecznie, znaczy mogą być, ale
No u nas to w takim średnim wieku są.
też może być w średnim, jak najbardziej. Ważne, żeby te kamienie mogły unieść po dwa.
No wie pan co, no po prostu mnie to jest trudno w tej chwili odpowiedzieć na takie pytanie panu.
Nie musi pani dokładnie odpowiadać, tylko tak mniej więcej ile jest tych kobiet. No tak może być plus minus 5, no tak pani powie.
No wie pan co, najpierw to trzeba by to przedstawić, czy by panie chciały wziąć udział.
No tak, musi cała ta formalna ścieżka być wyczerpana.
No.
Rozumiem, tam taka sołtysowska.
Ale proszę pana, no w sądzie jest tyle pracowników.
No tak, ale sami faceci, a to kobiety muszą być, tak? Sąd zarządził.
A no widzi pan, jeżeli ktoś jest katolikiem, to tego nie zrobi.
No jak nie? No przecież w Biblii jest napisane, że kto jest bez winy, ten pierwszy rzuca kamieniem. A u was podobno bardzo porządne kobiety.
No są, ale to po prostu by trzeba zrobić zebranie i tak dalej, to im naświetlić i już.
No ja wiem, że to się wiąże z jakimiś tam obowiązkami, no ale pani jest sołtysem, więc niestety musi pani wykonywać takie obowiązki.
Najbliższe zebranie będzie 8 października.
No pasuje nam jak najbardziej. To pani by przedstawiła w takim razie tym kobietom, na czym to polega.
Tak, i to najprawdopodobniej będzie godzina 17.
Pasuje mi jak najbardziej. Godzina 17, to pani tam kamienie po jakieś powybiera już dla tych kobiet. Dobrze? Dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.